Współczesne firmy nie różnią się aż tak bardzo od pradawnych plemion. Dzisiejsi biznesmeni i prawnicy są w gruncie rzeczy potężnymi czarownikami. Największa różnica między nimi a plemiennymi szamanami polega na tym, że współcześni prawnicy głoszą dużo dziwniejsze opowieści. Mogę to wytłumaczyć na przykładzie. Spójrzcie na mój samochód. Ha. Sapiens, opowieść graficzna, to absolutnie genialna książka Harariego, a właściwie przełożenie genialnej książki na wersję dla dzieci, na wersję rodzinną. No, rodzinny czas to ten taki bardzo wyjątkowy moment. Można go oczywiście fan-, fantastycznie spędzać czytając książkę. Ale czy to kręci nas dwadzieścia cztery godziny? Czy można inaczej? Warto czytać z dziećmi, warto z nimi o tym rozmawiać, ale jednocześnie warto wspólnie doświadczać nowych technologii. Warto pozwolić dzieciom się zabrać do świata nowoczesnej technologii, do świata internetu rzeczy, do świata rozszerzonej rzeczywistości, sztucznej inteligencji czy zarządzania głosem, czyli voice'u, czyli tym, że możemy sterować urządzeniami domowymi, mówiąc do nich. Dla mnie taką przygodą przejścia do nowoczesnych technologii była przerwa świąteczna noworoczna, na którą L G dostarczyło mi nowy telewizor O L E D, a wraz z nim genialną konsolę Xbox X prosto od Microsoft. I ten duet zabrał nas do świata wirtualnej rozrywki. Prezentację tego telewizora chciałbym rozpocząć od tyłu. To charakterystyczne wgłębienie wraz z dwoma mocowaniami to nic innego jak miejsce na wieszak na telewizor, który jest dostępny razem w komplecie. Mi wydawała się ta funkcja kompletnie nieistotna, ale dokładnie w pierwszy dzień po świętach jeden z moich kolegów na Facebooku napisał informację, kto poleci wieszak do, na telewizor najbardziej przylegający do ściany. Wtedy sobie uświadomiłem, wow, to jest istotne. Tak. To mocowanie sprawia, że telewizor leży, jakby po-, przylega absolutnie gładko do ściany, co biorąc pod uwagę jego bardzo, e, to, że jest bardzo cienki, jest bardzo slim, wąski, o to jest pewnie dobre określenie, to sprawia, że on naprawdę na ścianie wygląda jak wiszący obraz. Zresztą jest bardzo często tak promowany i pokazywany, że w momencie, w którym nie oglądasz telewizji, możesz wyświetlać na nim genialnej jakości obrazy i mieć sztukę w domu. W końcu O L E D to Art in the House. I o tym też będziemy rozmawiali, ale no właśnie, ja go nie powieszę na ścianie, bo mamy świeżo wyremontowany salon, w którym akurat nie planujemy mieć w tej części, e, telewizora, ale to zatem było najlepsze miejsce do tego, żebyśmy wprowadzili tutaj świąteczną rozrywkę.
No to powieśmy go inaczej. My powiesimy telewizor na po prostu mobilnym stojaku na telewizor, który, do którego już przykręciliśmy oryginalny wieszak. Zobaczcie, jaki jest ładny, mały, nieduży, który po prostu po powieszeniu się dokładnie idealnie przylega. Zobaczcie, jak idealnie jakby znika wraz ze ścianą, robiąc się absolutnie płaski. To co? Chcecie zobaczyć, jak to wszystko działa? Od tego momentu już powieszenie telewizora jest banalnie prosto. Po prostu trafiamy sobie. Po powieszeniu robimy tylko klik, klik dla bezpieczeństwa i składamy. Podpinamy jeszcze tylko konsolę Xbox Series X, najnowsze dziecko Microsoftu, i mamy centrum rodzinnej rozrywki. Dla człowieka, który żyje z voice'u, prowadzi podcasty, nagrywa je, absolutnie regularnie zachwycającym elementem jest voice, czyli sterowanie głosem, czyli ten magiczny przycisk z mikrofonem na pilocie, który powoduje, że możemy sterować całym urządzeniem. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że również jeśli chodzi o voice, telefon się nasz uczy. No, w końcu jest to oparte o sztuczną inteligencję. Na przykład Herra on Air. Telewizor to dzisiaj nic innego jak taki duży, domowy content house. Takie miejsce, w którym można po prostu w najnormalniej świecie poszukiwać różnych rozwiązań. I oczywiście mamy szereg platform, na których możemy oglądać filmy. To, co zwraca uwagę, to zwraca uwagę współpraca L G z Rakuten T V. Kupując wybrane telewizory L G, otrzymujemy zestaw voucherów, które dają możliwość wypożyczania filmów w, z platformy Rakuten T V, czyli serwisie V O D, na którym znajdziemy takie produkcje jak Sony Pictures, Warner Brothers. Czy też Disneya. Absolutnie genialna alternatywa do najbardziej znanych platform, na których znajdziemy te filmy, które czasem ciężko jest znaleźć w innych miejscach. Rakuten T V to po pierwsze filmy w cztery K, a po drugie to tak zwany Filmmaker Mode, czyli możliwość oglądania filmów tak, jak przygotował je producent z reżyserem, czyli bez dodatkowych ulepszeń nakładanych przez telewizory lub platformy streamingowe. Oprócz tego Dolby Vision i Dolby Atmos, czyli najlepszy dźwięk i najlepszy obraz. Wróćmy jednak do Xboxa. W tym celu oczywiście przechodzimy sobie Xbox. Jest jedna gra, która w ostatnim świecie podzieliła świat graczy. Znaczy, jedni uważają, że jest absolutnie e, przereklamowana, ma za duży hype, inni mówią, że się zacina. Ja jestem tym, który się zakochał, który wniknął w Night City i tak najchętniej by tam pozostał. Cyberpunk, bo o tej grze mowa. Dla mnie to przede wszystkim bardzo ciekawy świat, możliwość realizowania misji pobocznych, ale również znajdowania zadań, które są w ogóle poza, e, pozamisyjne. To poznawanie tego świata po swojemu, to trochę gra według własnych zasad i reguł, to przede wszystkim budowanie bohatera. No oprócz tego bardzo dobry wątek główny, który oczywiście w zależności od podejmowanych wyborów kończy się u poszczególnych graczy indywidualnie. No i oczywiście dużo osób mówi, że faktycznie ta gra zdarza im się zacinać. Znaczy na nowym Xboxie chodzi jak wściekła. Oczywiście kilka bugów jest, ale one są dość powszechne i na szczęście C D Projekt regularnie je usuwa. A dla gracza, takiego jak ja, który nie jest graczem ekstremalnym, jest absolutnie graczem hobbystycznym, pojawiam się w grach właściwie głównie z moimi dziećmi. Cyberpunk jest pierwszą grą, w którą gram w nocy, wtedy kiedy dzieci już śpią, z uwagi również na charakterystykę tej gry. Ja często też gram w, korzystając z słuchawek. No ale oczywiście drugim elementem, który jest, to jest wartość tego telewizora. On faktycznie po pierwsze dostosowuje się bardzo szybko, jeśli chodzi o zmieniające się warunki w, w grze. Jeżeli pojawia się noc, dzień, tak jak dokładnie żyjemy, on faktycznie pomaga nam wyświetlić dokładnie wszystkie przedmioty, wszystkie zdarzenia, wszystkie rzeczy, które mają się pojawić. Ale co najważniejsze, dzięki zastosowanej technologii emituje tylko dwadzieścia dziewięć procent światła niebieskiego, co sprawia, że nawet jak grałeś bardzo długo wieczorem, jesteś w stanie po skończeniu gry bardzo szybko zasnąć. To jest moim zdaniem coś, co jest bardzo istotne. Ja regularnie monitoruję jakość swojego snu i faktycznie to, co zauważyłem, to zauważyłem, że jakość snu, głębokość snu i szybkość zasypiania nawet po intensywnej grze na tym telewizorze jest zdecydowanie lepsza niż w momencie, kiedy oglądałem zwykłą telewizję lub siedziałem wieczorem w smartfonie. Czym jest technologia O L E D? To nic innego jak samoświecące piksele. Piksele, które świecą niezależnie jeden po drugim. To sprawia, że czarne jest jeszcze bardziej czarne, a wszystkie elementy wyświetlane na nim, jak na przykład gwiazdy na czarnym niebie, są po prostu bardziej wyraźne. A jak to wygląda w grze? No tak jak widzimy, dokładnie jakby to wszystko sprawia, że nie dość, że jest absolutnie wyraźna ca- cała scenografia, cały, cały krajobraz, jak również widzimy genialnie drogę, plus wspaniale widzimy niebo. Inaczej mówiąc, możemy dokładnie jechać, ciesząc się tak, jakbyśmy po prostu się bawili. To sprawia, że moje dzieciaki, które <laughs> właśnie w tej chwili prowadzą samochody, absolutnie weszły w świat e, gier no, na, z gigantyczną radością. Ten materiał powstał we współpracy z L G Polska. Dla mnie największe wrażenie robi galopująca technologia, przepaść technologiczna pomiędzy chociażby telewizorem, który mam w domu, a który ma kilka lat, a no, nowoczesnymi rozwiązaniami. Co robi największe wrażenie? Przede wszystkim sterowanie głosem. Faktycznie ja uwielbiam voice, w związku z tym wierzę w to, że voice is a new black, że to będzie technologia, która zrewolucjonizuje wszystko i jeżeli sprzęty domowe będą się nas uczyły, a ten telewizor się genialnie uczy, jak na początku mojego seplenienia nie rozumiał, po pewnym czasie genialnie zaczął reagować na wszystko, co mam mu do powiedzenia. To samo z pozostałymi do, do, domownikami. Na początku dzieci, które mówiły Xbox, nie były w stanie się dogadać, a teraz już bez problemu się przełączają. Po drugie, niższa emisja światła niebieskiego, która przekłada się na to, że oglądanie jest spokojniejsze, również z naszej perspektywy. Tak jak powiedziałem, monitoruję jakość snu i ewidentnie widzę, widzę pozytywny wpływ tego telewizora lub też brak negatywnego wpływu, nawet dłuższego grania z, z tym telewizorem na jakość snu. No i pewnie najważniejsze, genialna jakość dźwięku. Dźwięk dostosowuje się do pomieszczenia, w którym, w którym jest. Sztuczna inteligencja wspomagająca faktycznie dźwięk tego telewizora pomaga nam optymalnie pracować z dźwiękiem. No i na koniec telewizor jest centrum domowej rozrywki. Połączenie z internetem powoduje, że mamy dostęp do platform V O D, chociażby Rakuten T V, na których możemy oglądać sobie filmy, seriale, różne rozwiązania, a poza tym, poza tym oczywiście połączenie z konsolą sprawia, że gra staje się jeszcze bardziej płynna i przyjemna. Dzięki bardzo, że mogłem dla Was bawić się tym telewizorem oraz konsolą Xbox.